Na stadionie jesteśmy, jest nasz bursztynek piękny. Cyk, biuro zawodów, idę odebrać pakiecik. Witam serdecznie, Jezus Maria. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nadszedł oto sądny dzień, kiedy się rozprawię ze swoim startem w półmaratonie. E, wybaczcie proszę to, że mam lekko przytkany nos. Znaczy, może nawet nie przytkany. Dobra, nieważne. Po prostu mam katar e, i będę troszeczkę tak mówił przez nos, e, ale spróbuję możliwie jak najlepiej wytłumaczyć, co się stało podczas półmaratonu, dlaczego jest taki wynik, a nie inny, chociaż chciałem przebiec w godzinę pięćdziesiąt, godzinę czterdzieści pięć. E, Plan się trochę rypnął i skończyło się na ponad dwóch godzinach i pięciu minutach, także zapraszam. W międzyczasie będą tutaj migawki z całego dnia, ale do rzeczy. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób się przygotowywałem do, w, w czasie samego dnia, nie będę może Wam opisywał samych metod treningowych i tak dalej, i tak dalej, w jaki sposób wyglądały moje treningi, no po prostu biegałem. Jeżeli chodzi o sam dzień startowy, powtórzyłem praktycznie wszystko to, co, to, co zrobiłem te cztery lata temu, kiedy też biegłem, niecałe cztery lata temu, bo wtedy bieg był w listopadzie, chociaż też była bardzo ładna pogoda, było kilkanaście stopni. Natomiast jeżeli chodzi o ten dzień, zjadłem sobie jajecznicę, wziąłem sobie owocki, wypiłem sobie odgazowaną kolę, żeby, prawda, nie odbijało mi się sto razy, kiedy, kiedy mm, później bym biegł. Natomiast doładowałem się węglowodanami, zjadłem sobie jajecznicę, żeby ten, żeby mniej więcej powtórzyć to, co, to, co było. Wziąłem sobie miarkę kreatyny, miarę cy-, miarkę cytruliny i w ten sposób przygotowany wsiadłem w tramwaj i pojechałem w stronę stadionu, skąd startował cały bieg. Dobra, szybki unbox tego, co dostałem w pakiecie startowym. Zaczniemy od y, ostatniej rzeczy. Niech mi się troszeczkę złapie ostrość. Dobra. Żel pod prysznic Ziaja o zapachu czerwonej porzeczki. Y, następnie mamy L-karnitynę w kapsułkach do rozpuszczania. Jest żel energetyczny bezkofeinowy. No, numerek startowy, jest chip, który wplątałem już sobie w but. I jest jeszcze przedtreningówka Treka do rozpuszczania, ale to już jest z kofeiną. No jest numerek startowy pięć dziewięć sześć, jak widać. Także jutro lecimy, nie śpimy. Przed samym, przed samym biegiem jeszcze wiadomo, trzeba się było przebrać, zostawić rzeczy w depozycie. Fajna była atmosfera, bo ludzie w miarę uśmiechnięci, była fajna rozgrzewka z z panią, która jest fizjoterapeutką, także, także ogarnęła nam rozgrzewkę tuż przed samym startem. Ustawiłem się mniej więcej w swojej strefie czasowej. Cel był ambitny, czyli pobiec w godzinę czterdzieści pięć. Ogółem cały start był super, bo ludzie byli uśmiechnięci, przybijali sobie piąteczki. Ja sobie przybiłem żółwika z ludźmi po mojej lew-, z ziomeczkami po mojej lewej, po mojej prawej. Powiedzieliśmy sobie powodzenia i ruszyliśmy w trasę. Będę tutaj wrzucał co jakiś czas jeszcze migawki z tego dnia, jak tylko, jak tylko uda mi się wszystkie zebrać materiały. E, to tak, zrusz-, ruszyliśmy spod stadionu. Całkiem fajne tempo, udało mi się znaleźć pacekeeperów, czyli ludzi, którzy utrzymywali tempo i bie-, mieli biec na godzinę czterdzieści cztery, czterdzieści dzie-, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, czyli te niecałe godzina czterdzieści pięć, które sobie założyłem. I tak, wybiegliśmy spod stadionu, spod parkingu numer jeden. Wrzucę tutaj, e, zdjęcie z Google Maps. E, wybiegliśmy na ulicę, e, Marynarki Polskiej w kierunku pętli, e, tramwajowej przy, e, przy ulicy Klinicznej. Następnie pobiegli-, biegliśmy tą, e, estakadą, która prowadziła dalej wzdłuż, e, wzdłuż Marynarki Polskiej i, e, przy starych, mm, przy starych terenach stoczniowych. E, Tutaj pojawił się pierwszy kryzys, kiedy zleciliśmy właśnie z tej estakady. E, wiatr w ryj. I to jest najgorsze, co, co mogło mi się przytrafić, bo wiatr to ogólnie nie jest przyjaciel podczas biegu, bo albo wieje w twarz i cię spowalnia, albo wieje z tyłu i z kolei nie da się oddychać. I tu zaczęły się, tu zaczęły się moje problemy z tlenem już właściwie tutaj w tym miejscu. Już wtedy, kiedy poczułem ten wiatr, to, to poczułem, że było słabo. I wiedziałem już, że będzie, że będzie to trochę walka. I widać to po tempie. Chociaż tempo jeszcze było dosyć, dosyć wysokie, jak sobie tutaj spisałem porówna-, porównawcze dane, jak były strefy czasowe w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli cztery lata temu, te niecałe, kiedy, kiedy biegłem po raz pierwszy, i dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli te, nie, czyli te kilka dni temu, to czas na pierwszej strefie pomiarowej, czyli pierwsze pięć kilometrów w dwa tysiące dziewiętnastym, miałem średni pięć minut i piętnaście sekund na kilometr. Natomiast teraz było to troszeczkę przesunięte, było na, był pomiar na, na odległości pięć i pół kilometra. Miałem tam pięć minut i trzynaście sekund, także na początku było ok. Może już to nie było tempo na godzinę czterdzieści pięć, bo już czułem, że, bo już czułem, że mnie dogania, doganiają i mnie faktycznie doganiali, musiałem sporo zwolnić, a żeby przebiec w godzinę czterdzieści pięć, musiałbym to zrobić w czasie poniżej, poniżej pięciu minut. Ten pierwszy odcinek pomiarowy w tym roku kończył się mniej więcej przy, przy starym czołgu przy Alei Zwycięstwa. Następnie już kolejny odcinek pomiarowy był chyba gdzieś na wysokości Centrum Handlowe, Handlowego Oliwa i tu już wyraźnie też zwolniłem.
Na, gdzieś na wysokości e, Żaka e, złapali mnie pacekeeperzy na, na godzinę cztery, na godzinę pięćdziesiąt. E, na drugim e, odcinku pomiarowym, e, na, na odległości dziesięć i pół kilometra, czyli tak naprawdę na połowie, na połowie półmaratonu miałem czas e, pięć trzydzieści osiem na, na kilometr. <coughs> Przepraszam. Miałem czas pięć trzydzieści osiem na kilometr. E, I tutaj już zaczęło, zaczęło mi brakować tlenu, tu już zaczęły być, e, zaczęły się moje takie poważniejsze problemy. E, w porównaniu do tego, co było, e, co było cztery lata temu, miałem wtedy czas pięć trzydzieści trzy na, na kilometr na tym drugim odcinku. Tutaj jeszcze, jeszcze byłem w stanie utrzymać dobre tempo, no ale no niestety potem to już, potem to już była masakra. Trzeci odcinek pomiarowy. E, może tylko powiem, że te cztery lata temu był na piętnastym kilometrze, tym razem był na, e, na linii szesnastego kilometra. Wtedy miałem czas średni pięć trzydzieści pięć na kilometr, teraz na, na tym szesnastym kilometrze było sześć trzydzieści osiem. Także <laughs> cóż, cóż mogę powiedzieć. E, zaczęła się masakra, brakowało mi tlenu, musiałem co jakiś czas e, iść, e, żeby, żeby jakoś regenerować te zapasy tlenowe. No była masakra, raz musiałem się zatrzymać, bo wpadł mi dosyć duży kamień do buta, to też takie dosyć deprymujące było. No ale trzeba było się, trzeba było się jakoś ruszać i w tym momencie zaczęli mnie już ten, zaczęli mnie mijać kolejni pacekeeperzy na godzinę pięćdziesiąt pięć. Mniej więcej chyba właśnie gdzieś tuż przed kolejną strefą pomiarową. Także y, tu już, tu już była naprawdę walka. Ta trzecia strefa pomiarowa była chyba, była chyba na, gdzieś na wysokości e, Galerii Przymorze, jak dobrze pamiętam. Tylko już przypomnę, bo końcówka, końcówka to też była już e, walka ze sobą, e, żeby nie łapały mnie też skurcze przy okazji. E, Pomogłem jakiemuś starszemu panu, który, który złapał skurcz, rozprostować nogę, bo, bo spięło mu dwugłowę uda. Jak chodzi o mm, poprzednie strefy czasowe, to w, czwar- w dwa tysiące dziewiętnastym były, była strefa czasowa na pomiarze dwudziestego kilometra i potem już na, już na samym finiszu te ostatnie kilometr sto, bo półmaraton to dwadzieścia jeden i niecałe sto metrów. I na tych ostatnich dwóch strefach y, poczułem, że mam jeszcze tlen, żeby, y, żeby jeszcze przycisnąć trochę tempo i pobiec w fajnym czasie. Wtedy sobie postanowiłem, że pobiegnę poniżej dwóch godzin i się faktycznie udało. I wtedy, pamię- wtedy jeszcze sobie spisałem, że na strefie czwartej, która się kończyła na dwudziestym kilometrze, wykręciłem czas, sobie wypisałem, średni pięć dwanaście, natomiast ostat- na ostatnich Na ostatnim kilometrze i stu metrach był czas cztery pięćdziesiąt jeden na, na kilometr. Także, także tam mega przycisnąłem tempo, a to był taki papierek lakmusowy, bo wtedy mega przycisnąłem tempo, kiedy, kiedy wylecieliśmy na, na ulicę Czarny Dwór, już za, już za Galerią Przymorze, przebiegaliśmy między innymi koło, koło wejścia na, na deptak w stronę Molo w Brzeźnie. Natomiast tym razem na, na ulicy Czarny Dwór musiałem bardzo, bardzo zwolnić. Mówię, to momentami przypominało mar- bardziej marszobieg niż, niż faktycznie bieg w moim wykonaniu. I na metę, na ostatni odcinek, te, w tym przypadku była tylko ostatnia strefa czasowa w tym roku pomiędzy szesnastym kilometrem i, i metą. I tam wykręciłem czas sześć dwadzieścia cztery, także no trochę słabawo.
Dawaj, dawaj!
Powolutku!
Hejo, hejo!
Powolutku, powol... powolutku biegnij, no.
Okej!
No.
Nie chcę się jakoś znęcać bardzo nad sobą, bo nie, bo nie o to chodzi. Natomiast jeżeli miałbym wskazać przyczyny takiego, a nie innego przebiegu, przebiegu biegu, <laughs> dokładnie, to e, muszę wskazać trzy elementy, które, które bardzo mi, które przeszkodziły mi w znacznym stopniu w tym, żeby osiągnąć tą godzinę czterdzieści pięć. Numer jeden.
Najgorszy jest wiatr. Wiatr, a widzi pan. Najgorszy jest wiatr.
Ten wiatr, który zawsze mi przeszkadzał, bo jak jeszcze biegałem sobie przygotowując się do półmaratonu, to zawsze zauważałem, że miałem problemy z oddychaniem, kiedy, kiedy byłem pobiegać. To był, to był pierwszy element, a drugi element, który był jeden z drugim właściwie sprzężony, to to, że jeden był wiatr, który drenował moje, e, moje zapasy tlenowe, a drugi element był taki, że e, niestety za mało było treningów na, na długim dystansie. Większość biegów, które robiłem swoich treningowych na dworze, to były, bo zawsze biegałem przygotowując się na dworze, adaptując się przy okazji do warunków atmosferycznych, które, które panują w, w Gdańsku, to matko kochana, przepraszam Was, mój głos się łamie, bo no niestety troszeczkę, troszeczkę jestem zaziębiony. Natomiast to, co robiłem, to zwykle biegałem na dystansie około trzynastu kilometrów i niestety brakowało, brakowało zwiększonej ilości treningów powyżej piętnastu kilometrów. Nie mówiąc w ogóle już o treningach na dystansie ponad osiemnastu kilometrów, bo nie wiem, czy w ogóle tak, takowy zrobiłem. Chyba raz się zapuściłem na, na siedemnaście kilometrów E, I e, zobaczyłem, że, że tempo jest fajne, e, było około pięć dwanaście, jak dobrze pamiętam. I pomyślałem sobie, no to będzie tlen na półmaraton, nie? I to był, i to był bardzo duży błąd. Ostatni błąd, który popełniłem, to było chyba to, że nie zredukowałem masy ciała tak bardzo, jakbym chciał. Nie ważyłem osiemdziesięciu kilogramów, tylko osiemdziesiąt cztery. Dodatkowe kilogramy, dodatkowa masa, którą trzeba przenieść. Dodatkowa masa, którą przy-, muszę przenieść, to jest dodatkowa energia, którą muszę wykorzystać. Dodatkowa energia, którą muszę wykorzystać, to jest jeszcze dalszy drenaż, y, drenaż zapasów tlenowych, które w połączeniu z tymi dwoma poprzednimi warunkami spowodowały, że, że wynik jest jaki jest. A oto medal, jak widać, wynik dwie godziny, pięć minut, dwadzieścia pięć sekund. E, ja nie byłem za-, i nie byłem i nie jestem dalej zadowolony z tego czasu, chociaż też, e, kiedy skończyłem bieg, to byłem w ogóle załamany, byłem wnerwiony i myślałem sobie, co, co poszło nie tak, ale z drugiej strony też wiedziałem praktycznie od razu, co poszło nie tak i dlaczego poszło nie tak, więc, e, z drugiej strony nie mogę być wnerwiony na nikogo poza samym sobą i chyba tyle. E, jeszcze, e, moja koleżanka chórzystka Kasia zauważyła, że to jest piękny czas, bo w sumie dwie godziny, pięć minut i dwadzieścia pięć sekund, cza-, czyli ta liczba dwadzieścia pięć, która się powtarza. A jeszcze śmiesznym elementem jest to, że to są, jak zmienimy sobie, y, te dwie godziny, to to jest sto dwadzieścia pięć minut i dwadzieścia pięć sekund, także też, e, też fajnie, też fajnie to wygląda. Także, y, trudno. Wynik jest jaki jest, wynik zapisuje się w taki sposób. E, no i co? Być może jeszcze będę miał, e, motywację po to, żeby zredukować i, i wziąć udział w biegu jeszcze raz. Nie wiem, czy teraz, bo teraz chciałbym sobie, e, popróbować pobawić się w jak-, pobawić się w jakiś sposób bardziej z treningiem siłowym. Zobaczę. Może mi, może mi znowu odbije i, i po zimie zapiszę się na, na półmaraton i zacznę znowu treningi. Mam nadzieję, że uda mi się tym razem, e, bardziej utrzymać dietę i, i reżim treningowy i nie popełnię tych samych błędów, a pogoda pomoże mi, e, w tym, żeby, żeby osiągnąć dobry wynik. I chyba tyle ode mnie. Kapitan Suchoklates się odmeldowuje. Myślę, że za jakieś dwa tygodnie, e, zrobię Wam fajny filmik, e, z gotowania, bo dawno nie było już gotowania u, u mnie na kanale. E, zapraszam Was na moje social media. E, w opisie powinno być wszystko. E, bardziej prywatny, e, profil, e, na którym wrzucam swoje rzeczy takie osobiste, to Kondziu Grzybek, bardziej treningowy. Zapraszam również to, e, Tenor Trenuje, czyli Kapitan Suchoklates. Trzymajcie się, do zobaczenia.